Indev dwa tysiące dziesięć zero jeden dwa osiem. O, jest. Co to za miejsce? Gdzie się zespełniłem? Jaśnie. Czy to jest prawdziwy Minecraft? Otóż tak, kolejny odcinek Maksio Retro jest o wersji Indev zero kropka trzydzieści jeden. Więc budzimy się tutaj w własnym świecie. W którym jesteśmy otoczeni przez własny domek stworzony z zamszonego bruku. Mamy tutaj na ścianach pochodnie, skrzynki. Tutaj co, ma, co, co mamy tu? Staki do stu. Nie spodziewałem się. Mamy tutaj wszystkie dostępne tu bloki. To jest zestaw dla terrorystów. I co tu łazi? Nieważne. Tyle wełna. I bloki wody i lawy. Kto o tym pomyślał? Więc tu mamy do czynienia z wersją, w której mamy do czynienia z pełnym zestawem bloków. Wchodząc na ekwipunek, mamy tu napis player name, liczba ataku, defense i prędkości. Mamy tutaj chyba jest od zbroi, a tutaj reszta ekwipunku. Tutaj nie widać naszej postaci natomiast. Tak więc mamy tu kamień, blok trawy, bruk, deski, sadzonki. Nie, to były deski. Ach, nieważne. Blok liści, gąbka, szkło, jakieś inne rzeczy. O, złoto i żelazo, półpłyt, półbloki, cegły, dynamit i resztę. Właśnie woda i, i lawa. Tutaj natomiast mamy wełny. Tu dużo dynamitu i inne rzeczy. Kilofy, bronie, diamenty i broń właśnie. Różnorodna. To się zestakowało do pięćdziesięciu, już nie mogę tego łączyć. Co to jest? Tego jest więcej. Co to jest? Oczywiście rana. Postać stworzona w form-, w formie postać typu M D trzy. No tutaj będzie informacja. Jest to jedna z pierwszych postaci w Minecrafcie. Przedstawia ona dziewczynę z, w stroju żaby. I wdaje dźwięki Steve'a.
Nic nie, nie dropi. Spróbujmy coś wysadzić. To jeszcze stakuje do pięćdziesięciu. Chyba to był poprzedni tekst staka. Stakowania w sensie. Dynamit trzeba było sobie kłaść ostrożnie, bo jak się chciałoby się usunąć, to dzieje się to. Przetrwałe eksplozje. Jak tutaj wejdziemy? Nic się nie stanie. Tak może zaliczymy obrażenia od upadku. Tutaj też wchodzą do jaskiń. Co, co to wygląda dziwnie, jak widzisz kawałek tych postaci. Siwa naprawdę dziwny. Jak nie wiesz, o co chodzi. Nie da się ich zabić strzałami. No to zobaczmy, ile się stakuje. No do pięćdziesięciu właśnie. Pełna. Nie mogę sobie shiftem. Może sobie na przykład ten domek sobie poprawić. Wezmę sobie to, przyda się. I zróbmy sobie logo Tatpera. No wiem, że zawiesił kanał. Ale może warto reklamę zrobić. Pełna wydaje dźwięk trawy. Ach, te wczesne wersje. Poczekajcie, to takie długie.
No, udało się. Teraz przejdźmy do następnej wersji. Oczywiście najpierw zapiszmy to sobie. A teraz jesteśmy w wersji... Ech, podam, podam tutaj. I oczywiście gra... Nie. Nic, tylko stworzyć nowy. Czyli bierzemy sobie floating, size, huge, normalny, głęboki. I co nam wyjdzie? O, dopiero się załad- załadowało światło. Tu już skrzynię. Co to ma być? A. F siedem robi się screenshoty. Tak więc tutaj już skrzyń nie ma w ogóle. Z- I mam tutaj skin notcha. Tam świat, który stworzyłem, wygląda tak. Dziwnie. Dobra. I co się stanie, jakbym chciał spróbować? Aha. Tak więc widzimy się w następnym odcinku Maksio Retro. Cześć!